Znajdujemy się w Karsinie, nieduża wioseczka, trzydzieści kilometrów od Koszalina, w gminie Polanów. Znajdujemy się na terenie pleneru rzeźbiarskiego. Ja jestem organizatorem tego pleneru. Idea tego pleneru polega na tym, żeby wykonane tutaj rzeźby ustawić w sąsiedztwie ruin kościoła, który, które znajdują się u nas w centrum miejscowości. Jest, jest to kościół z szesnastego wieku, więc jak najbardziej zabytkowy. Niestety przez wiele lat zaniedbany i niestety zostały po nim tylko ruiny. Po to, żeby jednak zwrócić uwagę, że taki obiekt mamy, wykonane rzeźby będą stanowiły informację turystyczną i przyciągały, mam nadzieję, uwagę odwiedzających naszą miejscowość. W plenerze bierze udział ośmiu uczestników, dwóch jest z okolic Zielonej Góry, czterech ze Śląska, są to górnicy, no i dwóch z okolic Cieszyna. Ja sam też rzeźbię, niestety e, obowiązki zawodowe nie pozwoliły mi uczestniczyć tutaj w tym plenerze, e, dlatego zaprosiłem kolegów, żeby pomogli. No i przez cały tydzień od poniedziałku do, do dzisiaj, do soboty, e, pilarkami przede wszystkim, ale i przy użyciu dłut wykonywali, tak jak widzimy tutaj, takie dość pokaźnych rozmiarów rzeźby. Mam nadzieję, że <clears throat> impreza wpisze się w kalendarz gminy, czy w ogóle może okolicy i, i mam nadzieję, że uda się taką samą imprezę zorganizować w roku przyszłym. Zamiar taki właśnie mam, ażeby całą naszą miejscowość, z całej naszej miejscowości zrobić, powiedzmy, takie duże muzeum czy galerię rzeźb. Także jeśli udałoby się w przyszłym roku taką imprezę zorganizować, wykonane na niej rzeźby na pewno będą upiększać naszą miejscowość. Idea jest taka, żeby właśnie z całej, z całej naszej wioseczki stworzyć taką żywą, otwartą dla wszystkich galerię. Cała impreza Możliwa była do zorganizowania dzięki kilku sponsorom. Tutaj chciałbym wyrazić w tej chwili podziękowania, szczególne podziękowania dla nadleśniczego Nadleśnictwa Manowo, który, który bardzo szczodrze i podszedł do tematu. Szczodrze dał, przekazał na konto stowarzyszenia, do którego wstąpiłem, ażeby takie fundusze pozyskiwać. Także dziękuję, dziękuję nadleśniczemu Nadleśnictwa Manowo. Chciałbym też podziękować nadleśniczemu Nadleśnictwa Gościno. Też przyłożył tutaj rękę do powstania tego pleneru. Chciałbym też podziękować panu Bogusławowi Mąćko, właściciel sklepu i serwisu Sztil w Bobolicach. Pomógł i finansowo, i rzeczowo. Dla każdego z rzeźbiarzy mam upominki od właśnie pana Mąćki. Poza tym, jak widać, użyczył banerów, flag, także jest tutaj bardziej kolorowo, bardziej to profesjonalnie może dzięki temu wygląda. I oczywiście chciałbym podziękować również burmistrzom gminy Polanów za ich zaangażowanie, pomoc. Dzięki nim dużo łatwiej i było to wszystko zorganizować. Witam wszystkich serdecznie na plenerze rzeźbiarskim w Karsinie. Pierwszym, mam, mam nadzieję, że pierwszym, ale nie ostatnim, że to, że to zapoczątkuje cykl takich spotkań.
Nie ostatni.
E, dziękuję wszystkim przybyłym za obecność. Dziękuję sponsorom i wszystkim tym, którzy włączyli się w to, żebym ten plener mógł zorganizować, żeby, żeby to wszystko potoczyło się tak dobrze, jak teraz wszyscy to widzimy. Nie będę się tu rozgadywał, zresztą zatyka już mi gardło. Dziękuję Wam wszystkim. Zapraszam na skromny poczęstunek i prosiłbym pana burmistrza Lipskiego o powiedzenie kilka słów.
Przede wszystkim chciałbym podziękować za zaproszenie i nie ukrywam, że to, co zobaczyłem, to jest, to robi wrażenie i nie przypuszczałem, że można coś pięknego zrobić. Do tej pory ta miejscowość właściwie z niczym się nie kojarzyła, a myślę, że plener i ściągnięcie tutaj artystów, którzy coś takiego potrafią zrobić, jak widzieliśmy przed namiotem, to niewątpliwie jest to szansa i o, to, o, tym, o tej miejscowości, żeby usłyszeli nie tylko mieszkańcy gminy Polanów, ale powiatu i być może województwa. Zawsze mówią, że początki są najtrudniejsze, prawda? I wiem, ile serca i zaangażowania włożył pan Krzysztof Dyk w to, żeby ten plener ruszył, ile musiał zabiegać i prosić sponsorów. Ja już mogę obiecać jedno, że w budżecie na następny rok postaramy się już to, to takie spotkanie artystów, rzeźbiarzy ująć w preliminarzu wydatków i to, żeby właśnie w tej miejscowości, bo przede wszystkim miejsce jest bardzo odpowiednie do tego, żeby tutaj robić takie rzeczy i żeby to była impreza ta, ta, taka cykliczna. Ja pamiętam rok temu, kiedy również tutaj siedząca pani Katarzyna Marzulis zorganizowała przepiękną rzecz. Wtedy już mówiliśmy, żeby coś w, w tym na terenie gminy Polanów zrobić i fajnie, żeby na przykład się podzielić, że Karsina to rzeźba, a na przykład Warblewo malarstwo czy fotografia, bo również tutaj pani Katarzyna tym się zajmuje i w to oddaje serce. A ja bym chciał podziękować y, też tym osobom, którzy y, pomogli w zorganizowaniu, tutaj panom artystom, którzy że przyjechali, y, bo już się dowiedziałem, że są z południa, z południa Polski, jest to odległość y, znacząca, ale że tutaj przyjechać i tutaj po twarzach widzę i po uśmiechach, że tu czujecie się bardzo dobrze. I myślę, że to jest jakaś taka jaskółka, która spowoduje, że w następnym roku będzie, będzie lepiej, a ja ze swojej strony i tutaj ze strony tutaj kolegi Stefana, który jest przewodniczącym Komisji Rolnictwa w Radzie i który na pewno będzie zabiegał o to, żeby w preliminarzu wydatków również to się znalazło. I myślę, że zrobimy następny krok i o Karsinie usłyszą następne osoby. Być może niektórych to boli, że, bo sukces, słuchajcie, wiąże się ze sobą, że tych nieżyczliwych czasami jest. Ale mówią, że tak, psy szczekają, karawana jedzie dalej, a my mamy wszystko robić tak, żeby krok po kroku iść do przodu. Krzysztof, ja Ci gratuluję z całego serca i myślę, że w tym roku jest wspaniale, a myślę, że w roku następnym jeszcze tą poprzeczkę podniesiemy z tym montażem finansowym, bo to jest najważniejsze. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i gratuluję.
Ja może się wygłupiłem, bo w mundurze przyjechałem, a wy tak po roboczemu, no nie?
Bardzo dobrze. My też
No nie, no, no.
Ale w związku z tym, że jesteśmy te, na e, granicy dwóch nadleśnictw, bo lewa strona to są
mundur.
Masz szczęście, że w mundurach górniczych nie przyjechali.
nadleśnictwo e, Bobolice, a prawa to leśnictwo, nadleśnictwo Manowo. Zresztą e, leśników mamy tutaj e, kolegę Piotra Kozakowskiego, który jak gdyby ze swoim parkiem w Osetnie, na który zapraszam e, twórców, żeby zobaczyli. E, Jest to też jak gdyby taki pomysł, który wypłynął z idei serca. Jest też Stefan Kozicki, leśniczy, który jest również radnym.
Mnie jest miło, że kolega leśniczy, który jest z sąsiedniego nadleśnictwa, Krzysztof, e, tknął ducha w to. A to, że Państwo przyjechaliście i zrobiliście coś, to e, chwała Wam za to, bo to naprawdę była zapomniana wiejska dziura, a robi się pomału e, taka, może niesławna, ale kupa roboty e, włożonej, pomalutku coś się zrobi.
To na pewno ładniejsze.
Ja nie będę się deklarował jak burmistrz, bo ja jestem z powołania, także jutro mogę być odwołany, więc potem nie szarpcie mnie, proszę ciebie.
Wszyscy i wezwani jeszcze. Tylko, tylko żeby nagle wszyscy tu nie przyjeżdżali i chcieli mieszkać.
Serdecznie, serdecznie dziękuję Państwu, żeście się w to włączyli, bo promujecie też i drewno. To, co, nad czym my pracujemy, nasze bogactwo.
Nasze bogactwo. My mamy węgiel, wy macie drzewo. Nie? Ale węgiel to było dawniej drzewo.
Bardzo dziękuję, Krzysztofie.
Dziękujemy.
Tak jest, tak jest.
Ja dlatego mówię, że